Witamy Państwa bardzo gorąco. Czekaliśmy, czekaliśmy i doczekaliśmy się. W końcu obejrzymy to emocjonujące starcie i jesteśmy w niebo wzięci, że tego wieczoru możemy wspólnie delektować się widowiskiem. Najbliższe 2 godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Już dosłownie za moment ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych. Sporting Gijon zmierzy się z Levante.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Zespół zagra ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Oto jak zacznie dzisiejszy mecz Levante. Zagrają chyba tradycyjnym ustawieniem 1-4-4-2 z dwoma środkowymi i dwoma bocznymi pomocnikami.
Tak, a to oznacza dużą mobilność wszystkich formacji. Myślę, że szczególnie ważnym elementem ich gry będą akcje skrzydłami i wrzutki w pole karne. Taki pas transmisyjny, boczny obrońca, bok pomocy, wrzutka do napastnika. To wręcz fabryka niebezpiecznych akcji.
Piłka w grze. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Walka o piłkę twarda, ale zwycięska. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Było przewinienie, ale nie ma przerwy w grze. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje?
Piłka znowu w ich posiadaniu. Teraz musi! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne, szybkie wykończenie z bliska. Spójrzmy, ile może dać dobre ustawienie. Trener jest wyraźnie wściekły. Pytanie, czy na siebie, czy na piłkarzy. Po tym golu przegrywają jedną bramką.
Prowadzą zatem 1-0. Levante rozkręca się w tej akcji. I zaczynamy zza linii bocznej. Niezła myśl. Do środka boiska. Otwiera się okazja na dobrą akcję. Tak! Mamy wyrównujące trafienie! A więc ten mecz zaczyna się na nowo.
Tutaj widzimy wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Wspaniale udało się wytrzymać presję obrony, znaleźć sobie miejsce i zdobyć bramkę. Piękny gol.
Mamy remis. 1-1. De Frutos. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę.
Oddali piłkę rywalom. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jest jednym z kluczowych elementów zespołu. Ciekawe, jak zagra po przerwie, bo teraz rywal na pewno będzie bardziej uważny.
Bomba w górę! Gramy! Teraz musi! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu! Niezła myśl. Do środka boiska. Otwiera się okazja na dobrą akcję. Tak! Mamy wyrównujące trafienie! Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej. Uwaga! Może strzelać! Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
I wycofanie na przedpole. I co teraz? No i mamy gola!
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów. Ależ teraz radość w strefie trenerskiej, nic dziwnego, dopinają swego, muszą się cieszyć, że wreszcie prowadzą.
A zatem mamy wynik 2-1.
Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. I to tyle z tej akcji. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Groźnie, trzeba wracać do obrony. Świetny teraz odbiór we własnej szesnastce. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Wciąż szukają wyrównania, ale nie spieszą się.
Informamos de que los
Chcą to rozegrać rozważnie.
en las inmediaciones del fondo norte.
Strzał teraz! Zablokowane uderzenie! Twarde starcie, tak powinno się zachowywać na boisku. Mogą wyrównać stan meczu. Chyba trafi! Tak jest! Wyrównująca bramka! To rozbudza nam apetyty na coś więcej.
Ależ to była bomba. W ten strzał z pewnością włożono tyle siły, ile tylko się da. Piłka prawie przedziurawiła siatkę.
Czyli znowu mamy remis. Prawdziwy roller coaster fundują nam zawodnicy obu ekip. Bramka blisko, koniec meczu też. Jeśli teraz nie pokuszą się o zwycięską akcję, to może zabraknąć im czasu. Widzowie czekają na strzał. I już wiemy, będziemy mieli tylko rzut rożny. Daleko dogrywa w pole karne.
Teraz musi! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu! Niezła myśl. Do środka boiska. Otwiera się okazja na dobrą akcję. Tak! Mamy wyrównujące trafienie! A więc ten mecz... Uwaga! Może strzelać! Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś.
I co teraz? No i mamy gola! Mogą wyrównać stan meczu. Chyba trafi! Tak jest! Wyrównująca bramka! To